Czym więc jest Bitcoin? Bitcoin to pierwsza na świecie cyfrowa, zdecentralizowana kryptowaluta. Bitcoin wykorzystuje internet, by wysyłać pieniądze bezpośrednio od osoby do osoby, bez konieczności korzystania z jakiejkolwiek jednostki scentralizowanej, takiej jak bank, PayPal czy Western Union. Jest też całkowicie bezpieczny, anonimowy, super szybki i działa na całym świecie. Każdy może korzystać z Bitcoin. Nie są potrzebne do tego żadne kwalifikacje. Zasadniczo bez opłat i ograniczeń. To naprawdę przyszłość pieniędzy. Kto używa i akceptuje Bitcoin? Miliony ludzi używają Bitcoin. Możesz wykorzystać Bitcoin do kupienia niemal wszystkiego, co przyjdzie ci do głowy. Setki tysięcy firm uznaje Bitcoin. Możesz zapłacić za bilet lotniczy, hotel, elektronikę, samochód, kawę i wszystko inne. Jeśli coś przychodzi ci do głowy, powiemy ci, gdzie możesz dostać to za Bitcoin. Kolejnym ogromnym rynkiem, na który wpływa Bitcoin, to przelewy, czyli pieniądze wysyłane do przyjaciół i rodziny, ze stanu do stanu, z kraju do kraju. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że w ten sposób po świecie krąży każdego roku między 600 bilionów do tryliona dolarów. Sposoby, do jakich jesteśmy przyzwyczajeni, takie jak PayPal, banki i firmy jak Western Union, wiążą się z opłatami. Musimy też tym firmom ufać. Western Union, MoneyGram i inne podobne firmy pobierają opłaty od 5% do nawet 30%. Średnio na świecie jest to 10%. To oznacza, że mówimy o opłatach w wysokości między 60 bilionów do 100 bilionów dolarów rocznie. Z Bitcoin każdy ma dostęp do pieniędzy bez specjalnych pozwoleń. Typowa transakcja z Bitcoin wiąże się z opłatą około 2,5 centa. To zmienia wszystko. Większość ludzi nie wie o tym, że tylko jakieś 1,5 miliarda osób ma konto w banku, kartę Visa czy Mastercard. To oznacza, że 5,5 miliarda ludzi nie ma dostępu do bankowości. Ich wszystkie oszczędności znajdują się w domu. Jeżeli zdarzy się pożar, kradzież, powódź, tajfun czy cokolwiek podobnego, tracą wszystko. I czy wiesz, że więcej osób ma telefony komórkowe z internetem niż jest osób mających dostęp do bieżącej wody w domu i elektryczności? Ci wszyscy ludzie nie mają możliwości zabezpieczenia swoich oszczędności, nie mogą korzystać z handlu elektronicznego. Teraz mogą z Bitcoin. Ponieważ Bitcoin nie jest posiadany ani kontrolowany przez żadną osobę, rząd czy firmę, nie ma centralnej jednostki, która nim zarządza, ale potrzeba czegoś, co go zasila. Jest on zasilany przez tysiące osób posiadających wyspecjalizowane komputery, które zasilają sieć, zabezpieczają ją i weryfikują transakcje. To nazywa się mining, wydobywanie.
Ważnym pytaniem jest, jeśli nie ma właściwie żadnych opłat, dlaczego ktoś miałby wydawać ogromne kwoty na komputery i elektryczność, jeśli nic z tego nie ma? Tu wszyscy zarabiamy. Co 10 minut powstaje nowy blok Bitcoin i jest przekazywany komuś wydobywającemu. Na początku było to 50 bitcoinów tworzonych co 10 minut. Po 210 tysiącach bloków, co zajęło około 4 lat, liczba ta spadła do 25 bitcoinów. Po kolejnych 210 tysiącach bloków, czyli pod koniec lipca 2016 roku, znowu spadnie do 12,5 na blok i tak dalej o połowę co 4 lata przez następne 125 lat do 2140 roku. Wtedy w obrocie będzie 21 milionów bitcoinów i nie będą wytwarzane nowe. Bitcoin zawsze będzie rzadki. Bitcoin rozpoczął 3 stycznia 2009 roku Satoshi Nakamoto. Gdy wystartował, nie miał wartości. Nie chodziło w nim o pieniądze, tylko o udowodnienie, że możliwe jest przeprowadzenie transakcji bez pośrednictwa i że możemy mieć zdecentralizowaną formę pieniędzy, z której każdy i wszędzie może korzystać właściwie bez opłat. W tym czasie tylko kilka osób zajmowało się wydobywaniem. Zbierali oni wszystkie nowe bitcoiny co 10 minut. 2 maja 2010 roku miała miejsce pierwsza transakcja. 10 tysięcy bitcoinów zostało zaproponowanych za pizzę. Gdy to nastąpiło, nagle bitcoiny nabrały wartości. Pojawiło się zapotrzebowanie i coraz więcej osób zaczęło pytać, gdzie kupić bitcoiny. Jednak ci, którzy je mieli, nie chcieli sprzedać ich tanio. Pamiętaj, że bitcoin jest rzadki jak złoto. W tym momencie ludzie zaczęli oferować wyższą cenę za kupno. W ciągu półtora roku bitcoin zmienił się z idei w walutę wartą 10 centów za bitcoina. W czasie, gdy powstaje ten film, mija 5 lat i cena wzrosła z 10 centów do około 240 dolarów, czyli zwiększyła się 2400 razy. Jeśli 5 lat temu zakupiłbyś bitcoiny za 1 dolara, teraz miałbyś 2400 dolarów. Jeśli kupiłbyś za 100 dolarów, miałbyś dzisiaj 240 tysięcy. Przez ostatnich 5 lat bitcoin stał się najlepszą inwestycją na świecie. Wielu myśli, że te dni to przeszłość. Mylą się. Dlaczego? W tej chwili bitcoiny posiada jakieś 10 milionów ludzi. Mówimy tu o technologii, która ma potencjał bycia większą niż internet, z miliardami użytkowników. Wszyscy obecnie korzystają z internetu, bo to proste. 25 lat temu było to dosyć skomplikowane.
Teraz mamy tysiące firm takich jak Google, YouTube, Facebook czy Gmail, dzięki którym korzystanie z niego jest łatwe. Bitcoin jest taki sam. 5 czy 6 lat temu korzystanie z niego było bardzo skomplikowane, ale teraz mamy ponad 1000 firm z całego świata, które sprawiają, że używanie go jest proste. Najbystrzejsi i najbogatsi ludzie na świecie inwestują setki milionów dolarów w firmy bitcoinowe, by sprawić, że korzystanie z niego będzie jeszcze łatwiejsze dla wszystkich. To dlatego jesteśmy dopiero na początku bitcoinowej rewolucji. W ciągu ostatnich kilku lat setki milionów dolarów zostały zainwestowane w pączkujące firmy bitcoinowe. W 2012 zainwestowano około 2 milionów, w 2013 95 milionów, w 2014 361 milionów, a do września 2015 roku już 456 milionów. To oznacza ponad 900 milionów w ciągu 3 lat. Tylko kilka osób i firm inwestujących w firmy bitcoinowe. Bill Gates, Sir Richard Branson, The New York Stock Exchange, Goldman Sachs, USAA Bank, BBVA Bank. Faceci, którzy założyli PayPal, eBay i Google. Również Uniwersytet MIT intensywnie współpracuje z Bitcoin i technologią blockchain. Tu wszystko się dzieje. Wyobraź sobie, że masz określone zapotrzebowanie na złoto i że danego miesiąca określona ilość złota została wydobyta. Następnego miesiąca zapotrzebowanie zostaje takie samo, ale wydobyto tylko połowę. Cena skoczy do góry jak szalona. Tu znajdziesz obraz dziennych transakcji. To pokazuje zapotrzebowanie i to, co się dzieje z Bitcoin. Zapotrzebowanie rośnie, a jednocześnie ilość nowych Bitcoin będzie coraz mniejsza. Oczywiście to oznacza, że cena musi wzrosnąć. Jak dotąd powstało ponad 14 milionów bitcoinów o wartości 3,5 miliarda dolarów. O wartości 3,5 miliarda dolarów. Cała ta ilość znalazła się w rękach osób związanych z wydobywaniem bitcoinów i to się nie zmieni. Jeśli tylko kupisz bitcoiny i będziesz je trzymać przez następne 3 lata, to już jest niesamowita inwestycja. Pamiętaj, że w ciągu ostatnich 5 lat ich wartość wzrosła ponad 2700 razy. Od 240 dolarów do 10 tysięcy to raptem 41 razy.